Hejka, witajcie na mojej, na poradnej rutynie mojej i Rozolki. My jesteśmy w piżamach. Więc robię tak. Najpierw Rozalkę bierzemy w sukieneczkę. Słuchajcie, najpierw musimy ubrać strój kąpielowy, bo będziemy szli na basen. Dawaj. Okay. Dobra, Zolka, masz strój kąpielowy. Jest na tą sukienkę. Rozalka już jest ubrana, to jest moja kolej. Okej. Dobra, to będą chyba takie spodnie. I bluzki poszukam. Okej, jednak ubieram taki komplet, taką bluzkę i takie spodnie. I do tego takie strój kąpielowy. W dół, a to góra. Okej, ja się będę przebierać. No i jeszcze nagram. Okej, tak wygląda mój outfit. Ciąg trochę wystaje, ale tak tam to był filmem. I mam dwie gumki, więc chyba sobie zrobię dwie kitki. Zobaczymy, jak by wyglądała. Ja myślę, że one będą równe. Powiedzcie, ja nie robię równych. No może tego nie widzieliście. No ale nie wiem, nigdy nie miałem kiteczek. Poczekajcie. Okej, ja tego nie wiem, czy zostać w tych dwóch kiteczkach. Poczekajcie. Czy nie, bo to jest tu, bo to i to jest tu. Jeszcze znajdę, ja sobie zawiążę. Tu też. Ja tego nie wiem. Poczekajcie, zapytam się. Okej, ja nie wiem, czy zostać w kitkach. Czekaj, sobie to wyżej chociaż. Film jest chyba rozpuszczony. No. Robimy.
Wątpię, że mi się uda. Ej, nie no, nie jest źle. I to było na tyle, pa, później będzie odcinek, wpadajcie.